Witam wszystkich serdecznie z tej strony mister McMarian. Dzisiaj sobie gramy w The WarZ, gra ze mną Energy.
Siemano.
<clears throat> I tym razem znowu zlutujemy Rocky Fort. Jesteśmy po update'cie jeden jeden zero. Mamy nadzieję, że znajdziemy może coś z nowego lootu, który dropi. O! Teraz te nowe tekstury dopiero wgrali.
Że co? Nowe drzewo.
Może sklep, sklep jest zielony.
Uuu, konkretnie.
<laughs> Wcześniej jak patchowali, to wiesz, nie?
Masz lornetkę?
Takie... Nie.
To idziemy na żywioł.
Dokładnie. E, no w końcu pozmieniali to, bo oni mówili, że wiesz, tam był hotfix, co wprowadzał, że budynki będą zielone. Znaczy to nie był hotfix, tylko normalny patch, a teraz to...
Jest gracz, jest gracz.
Gdzie?
Prawy dom, leży na ziemi. Teraz wstał i będzie bił zombie.
No właśnie biegnie do niego, widzę. Ale on nie ma niczego, ucieka przed nim. Nacisnął shift.
I... No to dobra, idziemy.
Dobra, cofam co mówiłem.
A?
Nie przypuszczałem, że zacznie strzelać do zombie.
Ale co full auto poszedł do zombiaków, zaraz mu ammo się skończy.
No dobra, ale jest ich dwóch, bo słyszałem inny strzał z innej broni. Patrzy się w naszą stronę, także uważaj.
Dobra. Jak się zmieniało kierunek patrzenia?
Prawy, no, prawy shift.
O, ale te dźwięki denerwują, zagłuszają wszystko.
No. Kurde, jakbyśmy go chcieli zabić, to i tak musimy pokonać chmarę zombie.
No, na ziemi leżą wszystkie te.
To co robimy? Idziemy od lewej strony, może coś spróbujemy, czy...
No chyba będzie trzeba w ten sposób.
Tylko trzeba uważać na plecy, bo tam się spawnują. Te spawny są tak porobione, że wiesz.
A, no tak. Znaczy, na razie to ludzi...
Baryka... Barykadę postawił. I drugą. Jakiś idiota.
Hm. Chyba nie ma miejsca na jakiś lód czy coś.
Dobra. Co? No bez sensu.
Co jest?
Mnie powinno zrespić gdzie indziej, ale oczywiście według nich zrespiłem się zbyt szybko i musiałem je wywalić do bezpiecznej lokacji. Tak jest napisane.
Aha, no ty, faktycznie tam na globalu pisze, no.
Tak. Trochę bez sensu, no ale...
Gdzie jest ten gościu? Ten gościu jest koło domku, bo zombie do niego biegnie, dobra.
Mhm. Ale tego tutaj teraz narespili, to niech ich ściśnie.
Ale czego?
No tych zombiaków.
Nie, nie jest ich jeszcze aż tak dużo, to jest normalny spawn tutaj, nie? Z tej strony.
Na ulicy, tak. Już w porównaniu do początku WarZ, jak w Rocky Ford było osiem typa, znaczy osiem zombie.
No, to wiesz, no. Nie ma o czym rozmawiać.
Nie, tutaj ładujemy jeszcze przez środek, dobra. Póki ja się patrzę tam w prawo.
Ładnie teraz wygląda to Rocky Ford.
Co?
Yy, ten domek jest fajnie zbugowany jak coś.
Czemu?
Do niego zombie nie wchodzą.
O.
Znaczy tak było przed patchem, nie wiem jak jest teraz.
A, właśnie. Gościu?
Target down, target down.
Spoko. Nawet gościa nie widziałem. Chyba ludzie do nas biegną. <laughs> Znaczy zombie.
M cztery miał i tak dalej.
No to gicie.
To jest chyba ten, co go widzieliśmy.
Pa patrzę, czy coś biegnie, czy nie.
Chyba nie wbiega.
Nie, chyba bugują się, no.
No mówiłem.
No, nie mogę do niego wejść, spoko. <laughs> Gruba impreza.
To... Dobra, idę po to M cztery, bo mi w moim zostały dziewięć naboi. Ale miał coś... sporo tego.
Wow, Girela.
Magazynek miał.
Coś, coś jeszcze goni? Aha.
Kurwa, dziabnął mnie. Jest magazynek po tym, ej, oddaj mi magazynek. To jest do Stanaga trzydzieści?
Nie podniosłem tego.
Jest do Stanaga. Ach, zajebiście. Mediuma se muszę wziąć. Ten, co z I S u miał Riot Shield, człowieku.
Ej, haczeta to ja biorę, nie?
O, hatchetem, <laughs> spoko.
Ej, miałem magazynki do trzydziestu milimetrów jeszcze? Znaczy... Ej, berety miał z, ze sklepu! Weź sobie.
Co miał?
Berety ze sklepu, zobacz sobie.
M T V Foresta sobie założę. A. Czekaj, muszę to, zjem sobie to. Mediuma muszę ubrać.
Musimy uważać, żeby nas nie zaszli, nie?
No, bo zaraz będzie tyle, tyle z radości.
No. Dobra, hatchet. Wziąłeś sobie beret, wziąłeś, dobra.
Dobrze. To coś daje w ogóle?
Trochę zawsze, ale fajnie wygląda. A jajkę w tym. Dobra, on tu raczej był. Znaczy, może nie w mechaniku, ja idę tam bardziej na...
Czekaj. O.
On gorilli nie podniósł, to spoko.
Nawet spoko.
Ja sobie przeładuję w razie czego.
Marian, chcesz... Mam jeszcze jednego Stanaga.
A ile w tym twoim jest ammo?
No trzydzieści.
Ale w sensie w broni, bo ty masz.
A to też mam trzydzieści i dziewiętnaście Stanaga.
A, to dawaj.
No,
Ej, wyglądamy prawie identycznie, co to komicznie wygląda.
no i dobrze.
<clears throat>
Dobra. To co robimy?
Eee, możemy iść jeszcze na Healer Run, zobaczymy, co tam się dzieje.
No to spoko. No, <laughs> chwilę, możemy... Muszę zobaczyć w końcu ten, wiesz co. Tunel, jak to wygląda teraz.
Oj, ej, teraz to będzie tragedia, bo tam się respi Alice Backpack, to, to będzie tyle zombie, że wiesz. Silencer i jazda, nie?
No, tylko.
Innego wyjścia nie ma. O.
Co tam było?
No, jakieś batoniki, czekolad bary. Ej, trafił mnie, a to zombiak.
No właśnie. Ale nie zatruł cię.
Nie, spoko. No i tak mam szczepionkę, bo ja miałem za, za, za każdym razem jak wracałem do Global Inventory, to sobie szczepionki odkładałem. Ale do dupy, że to był bandyta i mi reputacja wzrosła. <laughs>
Aha. Skąd wiesz, żeby to było bandyta?
Miał taki, taki kastet pod nickiem jak ja.
A, widzisz. Dobrze. Co ja mam na sobie?
A miał...
Co ja mam na sobie?
Beret. Znaczy masz plecak. Jesteś zły...
No, jako ikonka to mam plecak?
Tak.
O, spoko.
Jesteś zwykłym survivorem, nie?
Nie dziwię się na tej postaci. Nie idziemy przez góry?
Dobra. No idziemy, nie? Tylko tak sobie idę naokoło, żeby móc sobie sprinta walnąć, żeby zombie nas nie goniły. O.
No ciekawe, czy coś się uda znaleźć poza miastem, jak mówiłeś.
No opisali, że itemy, które leżały tam poza miastami na dworze, to można... No będą bardziej uszkodzone, nie?
Jest tu gdzieś jakiś pasek uszkodzenia broni?
Właśnie nie. Znaczy, znaczy może jeszcze tego nie do końca wprowadzili, bo pisali, że...
No właśnie, też tak myślę.
E, pisali o tym w patchu, że będzie, ale czy to wprowadzili? Nie, do, nie doczytałem.
No co, nagle strzelę, strzelę w środku walki i broń ci znika?
Nie, nie znika. Zaci- możecie się zaciąć na przykład, nie? No bo dosłownie.
Mogliby skopiować coś ze Stalkera na przykład i tam też się psuła broń.
Jasne. Co te berety śmiesznie wyglądają.
No. Jakim idiotą trzeba być, żeby to kupować? No kurde.
No to nie kosztuje mało, bo to sto coś G C chyba.
No. No dolar.
A dla nich to może mało, nie?
No tak, bo na Ameryce gram.
Ale Riot Shield?
No ja mam.
Ja też mam.
Aha, no zobacz.
Może ustawimy? <laughs>
Tak.
Myślę, tak zlutujemy tunela, bo chociaż go zobaczymy i skończymy odcinek, bo...
Która jest godzina? No trzy.
Nie wiem. Nawet nie wiem,
Jak dobrze będzie szło, to dwa nagramy.
Tak. W sumie dobry pomysł będzie. I może je nawet oba, oba wrzucę. Albo jeden dzisiaj, drugi jutro sobie na, na dzisiaj za dużo nie było.
No.
Wchodzimy tutaj w ogóle?
Ja bym preferował tylko przez szopę przebiegłem.
No, szopa i lecimy na tunel. E, ale to trzeba uważać, bo wiesz... Wciąż są bugi, że jak schodzi z górki, to...
O, schodzi z tej górki?
No, tam można było. No, ciekawy początek był. Od razu masz broń, wszystko, a ty chciałeś lutować i dopiero nagrywać.
Hm.
Tutaj idzie się na żywioł.
Przerwę miałem srogą od WarZ, także wiesz.
Tak, zaiste. Ja też dawno nie grałem, co ty chcesz? Tydzień temu, jak nagrywałem, od...
No a ja ze trzy?
jak nagrywałem odcinek.
Tak mniej więcej.
To sporo patrzy ci ominęło, bo to trochę ich było.
No.
I hotfixów. No to...
Teraz ściągałem chyba prawie jeden giga, czy nawet ponad. No tutaj się chyba da zejść już.
Tuńczyk.
No, podniosę. Nie głodny to się zje.
Nic nie ma.
To idziemy dalej.
Yy, kikło cię?
Nie?
Bo mnie kikło.
Właśnie widzę. Dobra, stoję tutaj i...
Dobra. Ej, nie wiem jakim prawem mnie kikło, nie, ale...
Czasami tak jest. Ładuj.
No i teraz szukaj tego. Ta prywatyzacja serwerów to jakaś kaszana jest.
osiem, osiem, sześć.
Tak, tak, pamiętam.
A w faworytach masz.
Wiem, ale i tak znalazłem szybciej tak. No jeszcze chociaż serwery szybciej wczytują, poprawili to.
No.
Bo wcześniej to można było oszaleć. I właśnie, bo to już można do grupy za zapraszać.
No tylko jak?
Yy, czytałem o tym przed chwilą. Zaraz cię zaproszę, może mi się uda. Jak dobrze zap...
O, reportować można. <laughs>
No, to już dawno. Ej, patrz, patrz, gdzie mnie zrespiło, nie?
To, to... Gdzie jesteś?
Za stodołą na górce tam gdzie szliśmy. Epic.
Spoko.
To chyba tamtąd miałem laga czy coś, nie wiem.
Jarun ciebie. Masz pewnie słaby komputer.
Tak, to na pewno. Jaki ty masz nick? Energy dwa tysiące czy Energy dwa o zero?
No co za różnica? Znaczy nie wiem, no kurde.
Kurde.
To się niczym to nie różni. Spróbuj na dwa razy.
Nie da się ciebie zaprosić. Chyba że to źle to wpisuję.
Z dużych liter wszystko.
Nie, zobacz jak to wyskakuje.
No, zobacz, no pokaż mi, no.
No przecież na proximity powinno ci wyskoczyć.
A co ty?
Nie wyskakuje ci?
Nie.
To chyba cię zaprosiłem. To weź napisz slash g accept. Tam backslash.
Na proxy?
No, na proxy. To nie ma różnicy.
Slash G.
Może trzeba na grupie napisać. Nie wiem jak to działa. Muszę później ogarnąć. Bo wiesz, jak będziemy grali, to sobie włączymy grupę. I nie, i nie będzie problemów, nie?
No.
Bo to będzie, będziemy mieli zielone znaczniki chyba.
Nie będzie akcji jak... O kurde, gościu, bu, bu, z błotka.
Mm, tak, przed nagraniem, kurwa. Ja się loguję, mówię... Jakiś gościu, a ten od razu do mnie z młotkiem leci.
Przyzwyczajenie.
Spoko.
Przez pierwszy miesiąc WarZ to grałem sam.
Yy, zombie?
Dobra, czekaj, jak tu do tunelu się dojść?
To sobie.
Tu już jesteśmy przy tunelu, nie?
Tak, tak.
A, no tu już są zombie, no to wiele tłumaczy.
Tak. Ty silensa nie masz przy sobie, nie?
No co ty? No tu już jest tunel przed nami, tak?
No.
Te skały, to spoko. Od której my strony wchodzimy? Od miasteczka czy od...
Od tej. Nie, od tej.
Kurde, to jest najgorsza st- A nie, od miasteczka jest gorsza. No to spoko. Nie, w sumie ta jest gorsza, bo tutaj przy B M P przed patchem to było tak z dwadzieścia zombie, no teraz to będzie pewnie więcej. No ale co tam?
Stój, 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 gościu idzie. Babka. Le, leż, leż, leż.
Gdzie jest?
Naprzeciwko tu, tunelu, obok tunelu, widzisz? Obok tam skał za tunelem.
No jest na skale, coś leży.
No to jest ona.
No faktycznie.
Widzisz? Biegnie. Jednak jeszcze, jeszcze się tego nie pozbyłem, no nie?
No i dobrze.
<laughs>
Czekaj, bo ja tu w moherowym berecie idę.
Ja też właśnie. Czołgam się.
Dobra, chodź, bo ona zeskoczyła do tunelu. Dobra, to na razie, żeby łatwo nie paść.
No ja nie mam.
Ja tam jestem przygotowany. Jak coś tam osłania przed zombiakami, ja z nią próbuję zabić czy coś.
No jak zacznie strzelać, to stary.
Te zombie są pobugowane, bo... O.
Padła już?
Nie, ale zombie ją gonią, bo idzie od gó- idą górką.
Tak, widziałem to, widziałem.
Specjalnie... Aż się boję tego tunelu, nie?
No, tam patrzymy, a tam wiesz, tak <laughs> zombie obok zombiego i tak na ścisk.
Daj spokój. To ja naprawdę do globala się cofnął po tego.
Coś jak pa pamiętasz ten serial The Walking Dead? Jak wjechał na koniu w tą ulicę?
No, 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 dokładnie.
No to coś takiego nagle i...
Ej, ona zginęła chyba.
Co ty?
A nie, biegnie ostro na shifcie tam dalej.
Gdzie?
Tam jest po drugiej stronie tunelu.
Przeby... Przebiega przez tunel? Gdzie ty jesteś?
Spadł, zeszedłem na dół.
Aha.
Spoko, ona wzięła wszystkie zombie, nie? Można sobie pospacerować teraz.
Całkiem spoko.
Ją chyba goniło z piętnaście zombie.
No, będzie lekko. Ale tu nic nie ma.
Woda, czekolada, medium backpack i dużo zombie. Zobacz sobie za drugim B M P tam, nie? Od zombie to się roi. Dobra, mniejsza o to.
Czekaj, patrzę ten autobus tutaj jeszcze.
No, w autobusie rzadko co jest.
No są chipsy i takie tam.
O, puszkę coli ominąłeś.
No i podnosisz to?
Wiesz co, tu uzupełnia jedzenie i picie jednocześnie, to się przyda.
To. Dobra, co, idziemy, idziemy do tego miasta?
No, to miasto i zakończymy.
No. To widać lipa trochę była w tym.
No bo zlutowała, pewnie zdążyła, bo ona zeskoczyła z tej skały, zobaczyła, co jest na tym i dopiero ją zombie zaczęły gonić.
No.
Ma miała mediuma chyba założonego, także wiesz. Trochę się jej zmieściło tego. Jak się zarazi, to powiedz, bo mam szczepionki.
Spoko.
Dobra, to są te zombie, co ją goniły. Całkiem spoko.
Mhm.
On... No nie, to zombie, dobra.
Dobra, widzę ją.
Gdzie, gdzie jest?
Przechodzi, przez drogę przechodzi.
Aha, jest, dobra. To co, dorwiemy ją w miasteczku?
Mhm.
O Jezu, dobra, musimy zabić zombie.
No to tą jedną chyba.
Co mówiłeś?
O Jezus Maria, no i po coś tam biegł? Zabij to jedno. O Jezu, jeszcze jedno.
Dobra, wszystkie zabiję.
Dobra, dwa, drugie do ciebie też leci.
Tam wiesz, z hatchetem to jest pół biedy, nie?
Dobra.
Co ty tak idziesz na przybliżeniu? Chodź.
Patrzę się cały czas.
Ale to niemożliwe, że ona tak szybko przebiegła, przecież ona cały sprint straciła, uciekając przed zombiakami.
Człowiek, no fakt jest faktem, tak?
Co?
Fakt jest faktem, to ona była. Ten sam strój.
Lol, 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 lol.
Nie widzę jej teraz. Pewnie w sklepie siedzi gdzieś.
A wiesz, że pootwierali te nowe budynki?
Tu też?
Tak, stację benzynową odpali.
Jej.
Ciekawe, czy co tam teraz lutuje. Ech, bo wcześniej to tam można było po prostu sobie wejść i kasę obsłużyć.
Dobra, ja już oszczędzam sprincik. Nie widzę jej na razie.
Dobra, czekaj, sobie kask założę.
Ten helmet mi jakoś bardziej... Znaczy helmet. Berecik bardziej mi pasuje, taki ładny.
No powinien jeszcze farbę dodać do barwienia sobie kasku.
Tak. Jak najbardziej. Bo w czasie zombie apokalipsy będzie sobie farbował kask.
Bo Marian potrzebuje <laughs> kolorowego kasku.
Tak, gdzie ty jesteś tam daleko, lol.
No. No już idę, bo oszczędzam sprint.
No też oszczędzam sprint. Dobra, na pewno tu była, bo wszystkie zombie zebrała.
No nie śmiem zaprzeczyć. Ale jej nie widzę.
Jak coś, to jestem w sklepie.
Gdzie?
W sklepie.
Już coś tam... Kurde. Ja tu dookoła miasta łażę, a ten już. Tośmy się zgrali.
No co, ja mam taką kwestię przyzwyczajenia. Jest babka!
Gdzie?
Koło ciężarówki. Nie ma babki.
No.
A ten się w podchody bawi.
Ja zawsze tak grałem i procent mojej śmierci do zabitych wynosił jeden do dziesięciu, więc wiesz.
No mnie tak samo teraz wynosi. Na tym koncie. Tak dzielnie walczyła. Tak uciekała przed zombiakami, ale tak umarła. Zła Lucy. Czy mroczna. Dum, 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 dum. O, rifle laser! Miała laserek do pistoletu.
Rifle to jest karabin chyba. Jak tak na moje.
Co za różnica, i tak mogę... No, no mogę do jeden cztery przyczepić. Wow, mam czerwoną kropeczkę, ale fajnie.
Coś ci to, coś ci dodaje?
W sumie? To mogę...
Weź mi poświeć po oczach, jestem przed tobą.
Nie świeci, tego nie widać, ale...
<laughs>
Ale mogę bez celownika z pierwszej osoby strzelać, nie?
Ale kurde.
Patrz, jaki kozak. Nie wiem po co... Może to znalazła w tym tunelu. Może to zaczęło dropić, bo to można chyba za normalnie golda kupić. Znaczy za dolary.
Dobra, zlutowała to wszystko.
No, a zombie się już zrespiły.
No.
No, całkiem spoko. O, tu.
Dobra, chodź, bijemy na górkę i pożegnamy się i ciao, bye, mindo.
Wodę sobie wziąłem, mi się pić zachciało.
Dobrze.
Dobra, idziemy dalej. A tu wiesz, gdzie respi po tym? Po zalogowaniu się?
Nie. Ej, czek, a nie, już myślałem, że to coś... Ej, nie byliśmy... Ciekawe, czy była na stacji benzynowej. Byłeś?
Nie, nie.
Dobra, szczęście.
No, przeszła pewnie.
Energy drinki miała. Aż się napije. Medkita so... Mia... Tamten gościu, co go zabiliśmy, miał trzy medkity.
Spoko, ja mam dwa M R od niego. Te racje, racje żywnościowe wojskowe.
Co masz? Aha, to. No spoko, spoko, nikogo nie ma, synu.
Nie, tak patrzyło, tam się coś ruszało. Bo ja gram na, ja gram na najniższych ustawieniach po to, żeby móc widzieć przez ścianę.
Szczerość. No i tak widzę, i tak widzę przez ściany stąd, na najwyższych. W tamtym obozie.
No wiesz, a ja jak będę bliżej, to będę widział.
Cia. Ten tunel będzie trzeba zbadać.
Co mówisz jeszcze raz?
Tak, tak. Ale to już sobie zrobiłem poza nagraniem.
Dobrze.
Dobra. A więc dzięki za oglądanie, to był WarZ, grał ze mną Energy.
Siemanko.
To mister McMarian, żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!